Hejka, z tej strony Wiktoria i witam Was na moim kanale, witam Was w nowym roku. Dajcie mi znać, jak minął Wam Sylwester, jak minął Wam nowy rok i jak minął Wam stary rok. Czy należał on do tych lepszych, gorszych? U mnie był bardzo neutralny, ale słyszałam, że dwa tysiące dwudziesty piąty dla wielu ludzi był słabym rokiem. Dzisiaj odtworzymy sobie makijaż, który ja sama zrobiłam sobie na Sylwestra i kilka osób prosiło mnie, czy nagram go. Dzisiaj zrobimy sobie makijaż, który ja robiłam sobie na Sylwestra i tak on wyglądał. Kilka dziewczyn właśnie prosiło mnie o tutorial do tego makijażu. Używałam w tym makijażu tej palety od Cosmic Brushes i jest to Starlight Society. Dostałam ją na święta i wygląda ona w następujący sposób. Ogółem ta paleta jest bardzo ładna i wydaje mi się, że ona właśnie jest tak kolorystycznie piątkami mm, góra-dół zrobiona, czyli rząd takich właśnie neutralnych, lekko różowych cieni, później rządek niebieskości, fiolety i ciepłe odcienie. Zrobimy sobie dzisiaj nią jeden makijaż, aczkolwiek mam w planach przetestować y, wszystkie cienie z tej palety i prawdopodobnie ukaże się też filmik z pełną recenzją, gdzie będę już miała pełny obraz po użyciu wszystkich cieni. Ci, co mnie znają, wiedzą dobrze, że ja bardzo lubię markę Cosmic Brushes i mam od nich bardzo dużo palet. One nie zawodzą mnie jakością, aczkolwiek no zobaczymy, czy przy takim właśnie tempie wydawania tych palet, ponieważ rok temu wyszło ich bardzo dużo, nie wiem teraz jak w tym roku, mm, aczkolwiek wydaje mi się, że oni wydają paletę za paletą, to zobaczymy, czy ta jakość nie poszła na łeb, na szyję. A propos jeszcze Cosmic, mam tą paletę Death. Ona wygląda w ten sposób i tej palety recenzja również się ukaże. Te dwa czerwone mnie wołają. Wrzucę Wam tutaj teraz jeszcze przebitkę na swatche tej palety. Jak zwykle na oczach mam bazę z P. Louise i zaczynam od cienia Journal, czyli taki właśnie bardzo delikatny, pastelowy różyk. I tak rozcieram go sobie tutaj, wyciągam go też sobie dosyć daleko. Teraz biorę cień Drapes i on na swatchach wygląda brązowo, ale na oku już właśnie wygląda bardziej jak taki, takie bordo przełamane brązem. Bardzo ładny cień, taki dość nieoczywisty. I pakuję go właśnie w kącik. Oczywiście wszystkie cienie kleję na bazę, która nie jest zapudrowana. I wyjeżdżam sobie tak właśnie. Wracam sobie teraz do tego jasnego różu i rozcieram sobie górę. W ogóle powiedzcie mi, jakie tam macie postanowienia noworoczne. Moim postanowieniem jest wrzucenie dwóch filmów tygodniowo. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Teraz jak będę lecieć na Islandię, to może być z tym trochę ciężko, ale się postaram nagrać zapas. I teraz na sam koniec biorę cień Tassels. Tassels? Tassels? Nie wiem. Wbijam go w kącik.
Czyli prawdopodobnie tak jak robiłam wszystkie ostatnie makijaże. <laughs> Teraz biorę taki pędzelek do kresek i cień Bell Sleeves i zaczynam malować sobie kreskę. Aczkolwiek tutaj jest ważne to, to żeby ona wychodziła spoza tej mojej fałdki. I rysuję ją w taki dzióbek. O, może teraz jak to wyczyszczę, to lepiej Wam to pokażę. Teraz lepiej to widać i teraz właśnie jak sobie przyczyściłam, to dalej sobie tą kreskę maluję. Jest kreseczka. Wygląda na zamkniętym oku. Właśnie zawsze polecam malować kreski z otwartymi oczami, bo wtedy najlepiej wychodzą. Zwłaszcza jak macie y, oczy, które mają opadającą powiekę. Teraz na pędzel biorę cień Daydreamer i to jest taki naprawdę, naprawdę mocny, neonowy błękit. Piękny cień. I on tutaj naprawdę największą chyba robotę robił w tym makijażu. Powiem Wam, że ten cień naprawdę ma mocny pigment, jak na bycie właśnie takim neonowym cieniem. Naprawdę widać, jak on mocno się wybija. Przyciągnę go jeszcze tutaj, powiekę. Muszę go porównać z innymi paletami Cosmic, bo w końcu mam ich tylko osiem w tym momencie. I wracam do pędzla z tym najciemniejszym bordem, ale już nie mam nic na tym pędzlu. Tylko sobie po prostu zacieram tutaj granicę. Teraz biorę cień Konstelacja, po polsku już powiem. I tutaj bardzo, bardzo delikatnie go wbijam, żeby było właśnie to przejście pomiędzy niebieskim fioletem a różem. I teraz, jak już mamy cieniowanie, przychodzi czas na błysk. On jest takim trichromem. W niektórym świetle widzę, że on jest trochę niebieski i wklepuję go tutaj sobie na środek powieki. Wygląda tak na powiece. Doklepuję sobie jeszcze pędzlem dla pełniejszego efektu i to jest taki pędzelek. On bardzo ładnie łapie błysk i bardzo ładnie go też przenosi na powiekę. I tak to wygląda. Nie wiem, czy będzie widać przejście kolorystyczne w tym cieniu, bo na żywo, jak ja się patrzę, to tutaj mam taki bardzo, bardzo chłodny fiolet, tutaj bardziej taki rose gold i tutaj już zielony się zaczyna. Wezmę zaraz lusterko i spróbuję Wam to uchwycić troszeczkę inaczej. Ten błysk w ogóle nazywa się Crystal Ball, bo nie wiem, czy powiedziałam. I jeszcze na taki malutki pędzelek biorę sobie cień Incense.
I wciskam go sobie tutaj w sam kącik. I teraz biorę cień, który jest gwiazdą tej palety, czyli Starlight Society. I on właśnie też mi się wydaje takim właśnie bardziej toperowym multichromem, bo widzę w nim właśnie zielony, trochę niebieskiego, ale szary. Ja też widzę fioletowy w nim. I nakładam go sobie tutaj właśnie w kącik. Spróbuję Wam pokazać, jak ten cień shiftuje, ale to będzie chyba ciężkie. A więc tak wygląda wykończony makijaż jeszcze bez wykończonych oczu. I na twarzy mam podkład z N A M. Jako korektor mam N Y Xa, puder oczywiście Huda, konturowanie to jest stick z Bell i Cartoni oraz bronzer z Daso. Jako róż mam Huda Beauty Strawberry Cream, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. Na ustach mam pomadkę Ambition z Rare Beauty i na policzkach mam jeszcze róż z kolekcji Bell i Fog in the Garden. Jako rozświetlacz użyłam Inglota i to jest odcień zero sześć i to jest rozświetlacz z... Biorę cień Drapes i nakładam sobie go na dolną powiekę. Wracam sobie teraz do tego cienia Incense, który używałam w kąciku i przyciągam go sobie na dolną powiekę, a na końcu biorę cień Journal i rozcieram sobie tutaj. Teraz wezmę sobie bardzo, bardzo małą ilość Mood Ring i klepię go tu przy samej kreseczce jako taki akcent. I on wygląda tutaj tak. W ogóle ten cień to jest taka duochromowa jakby folia. Wytuszuję sobie rzęski, przykleję sobie sztuczne. A więc tak wyglądał mój makijaż sylwestrowy zrobiony tą paletą. I dajcie znać, jak Wam się on podoba. Ja bardzo dużo słyszałam zapytań o tutorial właśnie na ten makijaż. Użyłam właśnie głównie tego rzędu cieni. Mam nadzieję, że Wam się on podoba i że podobał Wam się filmik, że podobał Wam się tutorial. Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć moich ulubieńców makijażowych z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Myślę, że następny filmik albo jeszcze następny, następny będzie recenzją tej palety, ponieważ mam jeszcze w kolejce kilka multichromów i właśnie zastanawiam się, czy nie zrobić jednak multichromowej środy. Chciałabym wrzucać filmy teraz od nowego roku właśnie w niedzielę i w środę, więc musicie mi też powiedzieć, co wolicie. Tutaj mam multichromy z The Pastel Roses, a tutaj mam paletkę z Diveron. Diveron? Diveron? Mm. <laughs> Właścicielka sama do końca nie wie, jak wymawiać tą markę. Paleta z Diveron wygląda tak. A multichromy z The Pastel Roses wyglądają tak. Wrzucam Wam jeszcze zbliżenie na oczy. Spróbuję może uchwycić Wam właśnie tą multichromowość tego cienia.
Tak się prezentuje makijaż z bliska. Rozświetlacz, bronzer, róż. Ja się z Wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa!